Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich słupków. Bolo i Maria dotarli do Trójmiasta, udają się do hotelu. Następnie Kowalski zjawia się na komendzie. Od teraz będzie pracować dla Musashiego. Romek po zapoznaniu się z sprawą przydziela technikowi Damiana. Panowie będą szukać zaginionego Tomasza Jawora. Wspólnie jadą do mieszkania Czyraka, a tam trafiają na nowy trop. Oczko znalazł zdjęcie pewnej kobiety. Pokazuje ją nowemu partnerowi. Kowalski doskonale ją zna. Z tyłu fotografii znajdują zapisane współrzędne GPS. Gdy wpisali je w nawigacji, okazuje się, że prowadzą one na półwysep Niwaka. Bolo jak i Gzymski są przekonani, że głęboko na dnie musiało coś zostać ukryte. Oczko postanawia zorganizować nurków. Musi działać nieoficjalnie. Niestety Kosma i Kowalski niezbyt się dogadują, jednak gdy pojawiła się obawa, że Jawor mógł spocząć na dnie, pojawiła się nić zawodowego profesjonalizmu. Po zakończonej pracy Bolka czeka kolejny konflikt tego dnia. Tym razem z Marią. Kobieta ma pretensje do niego, że wrócił o tak późnej porze. Czuje się zaniedbana przez partnera. Nie chcę być złym prorokiem, nagrywam ten film 23 września. Nie zdziwiłbym się, gdyby nurkowie wyłowili stamtąd Jawora. Po coś te współrzędne zostały zapisane. Równocześnie mogli tam ukryć zupełnie coś innego, nawet ładunki wybuchowe, bądź kobietę z fotografii, której personalia nie zostały podane. Nie chcę na siłę przedłużać, natomiast szykują się kolejne genialne odcinki z Trójmiasta z Wydziałem Kryminalnym. Jeśli ktoś nie ogląda tego drugiego serialu, to powiem tak. Z Bolka to niezły numer i odcinki z nim na pewno będą ciekawe. Swoją drogą, ciekawe kiedy Pip zawita do Trójmiasta. SWK z policjantkami kiedyś były powiązane, więc Trójmiasto tak jakby też. Być może kiedyś zrobią taki wątek. Ja nic nie sugeruję, panie Wojtku. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy chciałbyś zobaczyć wspólny odcinek policjantek z Trójmiastem?